Te triki w iOS dwadzieścia sześć musicie znać. Jeśli robicie zrzut z ekranu i denerwuje Was to, że po każdorazowym takim zrzucie pojawia się cały ten ekran i musicie go tutaj zapisywać, możecie to w prosty sposób wyłączyć, a mianowicie wchodzicie w ogólne, zrzut ekranu i wyłączacie po prostu tą opcję. Od teraz w centrum sterowania możecie sobie dodać zakładkę z dźwiękami w tle, która posiada jeszcze więcej dźwięków. Może być to dźwięk ogniska, samolotu, gwaru, no i możecie sobie właśnie jeden z nich puścić, na przykład jakiś deszcz, aby się po prostu zrelaksować. Jeśli słuchacie jakichś podcastów, to ta szczególnie zmiana może Wam się spodobać, a mianowicie macie teraz więcej opcji z samym przyspieszaniem danego podcastu, natomiast jest jeszcze opcja wzmacniaj dialogi, dzięki czemu ten dźwięk po prostu będzie bardziej wyrazisty. A co równie fajne, jeśli byście chcieli na przykład komuś udostępnić ten podcast, ale niekoniecznie od początku, to możecie właśnie wybrać konkretny fragment, w którym na przykład Wy się zatrzymaliście i chcecie akurat na niego wskazać. A po więcej trików zaobserwujcie mój profil, aby ich nie przegapić.